No i to jest właśnie to auto, które nas tutaj przygnało do Freiberga koło Drezna. Długa podróż, bo z Zielonej Góry najpierw do Berlina, potem z Berlina do Drezna i z Drezna do Freiberga. Jesteśmy na miejscu po sześciogodzinnej podróży. Naszymi klientami są pani Joanna i pan Rafał. Jakieś dwa tygodnie temu, może półtora, no pewnie z dziesięć dni już upłynęło. Byliśmy to na weryfikacji. Weryfikacja wypadła bardzo pozytywnie i nasi klienci zdecydowali się kupić to auto. Zanim kupisz auto, sprawdź je tak jak my w autoDNA. w w w kropka autodna kropka p l. autoDNA oferuje możliwość sprawdzenia historii pojazdu po numerze V I N. Z autoDNA sprawdzić można między innymi historię wypadkową pojazdu, przeglądy, odczyty drogomierzy, przeznaczenie pojazdu, zweryfikować bazy skradzionych pojazdów czy odnaleźć archiwalne zdjęcia. Stare przysłowie mówi, że Polak jest mądry po szkodzie, a ty bądź mądrzejszy od niego po szkodzie, którą odnajdzie dla ciebie autoDNA. Szczegóły później. Powiem tylko, że była mała scysja na stacji kolejowej, bo umówiliśmy się o trzynastej trzydzieści, że sprzedawca nas odbierze z tej stacji. Zresztą sam to proponował. A potem go nie było. Nie przyjechał. Powiedział, że miał dużo stresu z wymianą opon na zimowe. No, auto stało na letnich. Prosiliśmy go wczoraj, żeby wymienił jednak na zimowe, bo zimowe też były dostępne. Tyle kosztowało go to stresu, że zapomniał po nas przyjechać, czy też nie mógł przyjechać. No, krótko mówiąc, przeżył ten stres. My również zaraz wyruszamy do Polski. Dokładnie do Wrocławia. Właściwie okolice Wrocławia, albo może inaczej, część Wrocławia. Krótka przerwa w trasie. Przyda nam się. Nie było czasu wcześniej obejrzeć tego auta, czy wy nie mieliście czasu, a właściwie nie mieliście możliwości, ale teraz się nadarzyła taka sposobność, więc sobie zerkniemy, jak to auto wygląda. Tu oponki. dwa tysiące dziewiętnasty rok. Letni zapakował do tyłu. Są i letniawki. Niezbyt fajne, ale pojeździć chwilę można. Od biedy.
Auto miało dwóch właścicieli. Jeździło w B M W A G gdzieś na północy. Chyba od czerwca do maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Znaczy od czerwca dwa tysiące osiemnastego roku do maja dwa tysiące dziewiętnastego, zdaje się. Ale potem wam przy montażu podamy już dokładne dane. Od dwa tysiące dziewiętnastego osoba prywatna z Bremen. Auto serwisowano tylko w B M W. Ostatni serwis zdaje się w lutym tego roku. A przebiegu ma obecnie sto sześć tysięcy. Bezwypadkowe, nie było ponownie lakierowane, co jest ważne dla klientów z Polski. Jedynym mankamentem, o ile to można nazwać mankamentem wadą, jest nieoryginalność szyby czołowej. Była wymieniona. Dla niektórych to wada, dla innych zaleta. Tak jak to w życiu. Dziś tablice tylko osiemdziesiąt euro.